Siemanko. Podjechałam pod szkołę do córci, bo dzisiaj wychodzi i ją odbieram. I tak sobie stwierdziłam, że może coś nagram i tak kombinuję. Nie mam uchwytu do telefonu, ale tak sobie kombinuję, że może sobie tu gdzieś położę ten telefon, ale nie bardzo mi to idzie. Wiecie co? Dzisiaj dzwoniła do mnie przyjaciółka, która z nami jedzie w piątek po odbiór przyczepy. No i jedzie z nami też na ten kemping. I uświadomiła mi, że jedziemy tam i nic nie mamy. To znaczy żadnych talerzy, łyżek, szklanek. I pytała, czy bierzemy każdy dla siebie, czy ja coś będę miała. Co prawda, wiecie co? Co prawda coś tam mam, bo przecież jeździłam pod namioty i sobie kupiłam. Muszę to dzisiaj przejrzeć koniecznie, co mam. No i Łukaszek dzisiaj dzwonił do mnie, mówił, że można by było w tym tygodniu przed tym wyjazdem podjechać na jakieś zakupy i coś pokupować. Tylko chciałabym zobaczyć, co mam, a czego nie mam, żeby się nie powtarzało. I tak chyba dzisiaj zrobię, że pojadę do domu, wyciągnę wszystkie te rzeczy. Na szczęście mam je pięknie spakowane i zobaczę, co mam, czego nie mam i można by było dokupić. W ogóle przeraża mnie, wiecie co mnie przeraża? Przeraża mnie system picia w tych plastikowych kubkach i jedzenia na tych plastikowych talerzach. I chyba raczej u mnie się to nie sprawdzi, bo ogólnie plastik jakoś tak nie bardzo mi to przechodzi. Więc no nie wiem, zobaczymy. Może dzisiaj na te zakupy, jak pojedziemy gdzieś do jakichś sklepów różnych, to może nam się trafi coś lekkiego i fajnego, takiego ze szkła, żeby nam się to też i nie tłukło, no bo to trzeba chyba jakoś zabezpieczyć podczas tej jazdy. No i taki jest pomysł na dzisiaj. I właśnie uświadomiła mi to koleżanka rano, jak dzwoniła, więc ja muszę się za to wziąć. I kurna, patrzę, tak wszyscy są opatuleni, chodzą po dworzu, bo jest bardzo zimno dzisiaj. U mnie pokazuje 1 stopień w samochodzie. Myślałam, że będzie śnieg leżał, bo wczoraj coś pruszyło, ale no niestety popruszyło i przestało. I tyle no. Poczekam na córcię, zabieram ją do domu, przejrzę wszystkie te rzeczy. No i może z Łukaszkiem się wybierzemy. No i Łukaszek planuje nagrać pełen odcinek na temat tego boksa, bo jednak to wszystkich ciekawi, jak się w ogóle ma człowiek zabrać do kupienia takiego boksa i na co zwracać uwagę przy zakupie, mając, wiadomo, że nie każdy ma taki sam samochód, tak? Więc zobaczymy, jak nam to dzisiaj wyjdzie. Oczywiście u mnie dzisiaj jest wtorek, u Was jest ta środa. <laughs> No i na razie tyle. Wróciliśmy do domu, a Szymonek leży sobie na stole, bo jest indykiem, którego trzeba zjeść. O, proszę, proszę. No, proszę. Dzisiaj ma głupawkę. Na dwór chciał wyjść, ale jest futerko mu zmarznie i zostanie w domu. Bo czasami wypuszczamy Szymonka. No ale Szymon, no po co? No po co to rwiesz? No po co? Zobacz, jakie szkody. Puszczaj to. No puszczaj to. Masz, odgryź sobie łapkę. Zły jest. O, i atak. Atak, atak, atak. Dobra, już. Już nie bawimy się. Puszczaj to. No odgryzaj se. No. Zaraz mnie zaatakuje, jak odejdę. On tak ma. <laughs> Uuu, wariacie. Jestem u mojego Łukaszka w biurze. Tu mamy taką szafę, którą nazywamy techniczną. I tu wszystko trzymamy. Lodówka do namiotu. Krzesełka turystyczne. O, i o ten kuferek mi chodzi. Muszę go wyciągnąć, sprawdzić, co w nich jest, co w nim jest, a czego nie ma. Tu jest namiot na dole, tu jest kuchenka. Tu są pewnie stoliki. No. Tu już są jakieś walizki, buty. Więc mnie interesuje to pudełko. Wiecie co? Muszę z tym poczekać na Łukasza, bo żeby wyciągnąć to pudełko, muszę wyjąć tą lodówkę. W lodówce mam jeszcze lampki i farelkę, a ta lodówka jest ciężka i duża, więc pomoc mi jest potrzebna. Także czekam. Wiecie co? W biurze mam jeszcze taką kanapę, w której trzymamy klimatyzator na przykład. To jest taki mały do namiociku, a to też grzeje. Kupiliśmy taki klimatyzator. Chyba on bardziej grzeje niż spełnia funkcję klimatyzatora. Ale powiem Wam, że mamy tu w kanapie taką dodatkową pościel w razie azie, jak ktoś przyjeżdża do nas. O, tu się tak otwiera i mamy tu takie dodatkowe poduszki. Ja to chyba przejrzę i zobaczę, co się nadaje do tego, żeby zabrać, żebyśmy nie musieli kupować dodatkowych, bo ja mam tu chyba nawet 3 kołdry jeszcze za czasów panieńskich jedną mam na pewno, z domu rodzinnego zabrałam. I jakieś tam poduszki, zobaczę, co się tutaj nada. A w ogóle to się nawet przyda, żebym ja tu porządek zrobiła, bo tu się tak rzadko zagląda, tylko jak się sprząta tam, nie wiem, raz albo dwa razy w roku, tak porządnie jak świątecznie. Także zaraz to ogarnę i zobaczę, czy z takich rzeczy, bo na pewno zmiany pościeli trzeba będzie kupić, bo mam tylko na duże łóżko. A tu jest potrzebne na... Muszę odwrócić telefon.
No, jestem. No, zamknę tą szafę. Ja mam tylko na duże łóżko, czyli na kołdrę 2 na 220, 200 na 220. A w przyczepie chyba nam jest taka niepotrzebna. Bo po co? Więc pościeli tak trzeba będzie kupić, tylko muszę zobaczyć rozmiary tych kołder i tych poduszek, które tutaj mam. I może się coś przyda, więc to też nam odejdzie do zakupu, bo i tak na miejscu będziemy musieli wydać jeszcze parę groszy w domyśle parę tysięcy, ze względu na to, że trzeba dokupić różne rzeczy do przyczepy. Jakieś baniaki, jakieś rurki, przedłużacze, lusterka do samochodu, no i takie różne pierdoły, które ogólnie nie są tanie. Więc na dzień dzisiejszy szukamy niwelacji kosztów. No i teraz wchodzę ja, cała na zielono i szukam oszczędności. Także biorę się do roboty. Słuchajcie, Szymon mi pomógł wyciągnąć, bo Łukaszka jeszcze nie ma. Szymek, pomagałeś mi wyciągnąć? No tak, tu mam patelnię. Mam jakiś garczek, jakiś druszlak, jakieś sztućce, jakieś szklanki. Tu jest filtr do wody, są i kubki. I co? I off, ale off to się chyba nie przyda. O, od słońca, ale chyba się też nie przyda. <laughs> Talerzyki plastikowe, ale sobie kupię też te nie metalowe, tylko szklane, bo te są, mówię, no nie bardzo te plastikowe mi do gustu przypadły. I ogólnie gdzieś mam jeszcze czajnik bezprzewodowy i różne takie, chyba tu jest śpiwory, chyba tak, chyba tu jest czajnik bezprzewodowy. Za tym przedłużaczem tu są jeszcze jakieś rzeczy. To są wszystko te nasze namiotowe. O tak. I tu moment, odwrócę kamerę. No, jestem tutaj. I zobaczę, co tutaj mam. Czajnik. Wiaderko składane. Jest tu trochę rzeczy. Dobra, słuchajcie. Szymon tam siedzi. Szymek! Uśmiechnij się. Słuchajcie, wydaje mi się, że na weekend i na pierwszy raz To i tak sobie damy radę, bo i tak sporo mam, a tak naprawdę wyjdzie reszta w praniu i tak planujemy jeszcze zakupy zrobić, podokupować niektórych rzeczy takich na stałe, które byśmy już trzymali w przyczepie i byśmy ich nie wyciągali, żeby została na stałe, no talerze, kubki, wszystko tam, żeby zostało, więc na zakupy i tak się wybieramy, pokupować. I jeszcze planowałam, z racji tego, że zbliżają się święta, to chciałam sobie dokupić jakieś ozdoby świąteczne i ozdobić przyczepę kempingową w środku, żeby było miło, bo weekend mikołajkowy i planujemy sobie zrobić prezenty w ten weekend, więc o Jezu, te moje paluchy. Więc jeszcze planuję, o tu pościel wyciągnęłam właśnie, bo okazuje się, że mamy. Więc popatrzymy teraz na spokojnie, jak Łukaszek wróci, co mamy i posegreguję i zrobię sobie listę, co trzeba kupić i pokupuję. Także dam Wam znać, co kupiłam. I co będziemy pakować i pewnie od jutra już zaczniemy się szykować i pomału będziemy nagrywać to, co bierzemy ze sobą. Zobaczymy, czy nam to jakoś wyjdzie. Szymon się dobiera do kabla. Szymon, żeby cię ten prąd nie walnął. Wiadomka. Dobra, kończymy, Szymon. Nara.